Hej, tu Mister Fenek i nagrywamy teraz następny odcinek. Jest ze mną GoGame.pl.
Cześć.
I cóż, będziemy grać w Minecarta. Zaraz się zacznie. Ja sobie jeszcze szybko podłączę słuchawki.
Pa.
I polega to na tym generalnie, że no cóż tu dużo mówić, jedziemy sobie na różnych zwierzątkach i trzeba być pierwszym. Są tu też różne pułapki. Jak oglądaliście innych youtuberów, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Dobra, jestem obecnie trzeci, więc nie jest tak źle.
Ej, czym się używa tą moc? Bo ja nie pamiętam.
Jaką moc?
No tą, którą zdobywasz, że tak powiem.
Wiesz co, kół się chyba jakoś wyrzuca. No nie, no obrywam jakimiś pociskami. Czwarty jestem, piąty, szósty. Nie, kurczak mnie nie wyprzedzi, nie ma takiej...
Jestem pierwszy.
A we mnie coś rzucał.
O kurna, creeper. A, jestem pierwszy.
Ach. Nie, to jest ironia, żeby kurczak mnie wyprzedził. Nie? Kurczaki są za małe i zbyt mało fajne. Świnki są najfajniejsze, zawsze najbardziej lubiłem świnki. Tutaj bez kontrowersji, proszę. Na temat tego. O, cisnę, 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 zaraz go wyprzedzę, no.
Jestem pierwszy, ta chyba owca, tak?
Co, a ty grasz owcą?
Tak, jestem pierwszy. Widzisz mnie?
Nie, no znaczy tutaj tylko twoją postać, ale...
A czemu jestem... A, jestem pierwszy. No to dobrze. W sensie jako mnie, jako owca.
No, ja jestem już czwarty.
O kurna, mój slime mnie trafił prawie.
Staram się tu jakoś wyrabiać. A ty hamujesz na zakrętach, czy też tak jak ja driftujesz na gazie?
O nie, o nie, o nie, ta, driftuję, driftuję, tylko mnie coś spowolniło. Dobra, jestem pierwszy i nikt mnie jeszcze nie wyprzedzi.
To mi się kojarzy z taką starą grą, wam powiem, tylko nie pamiętam, jak to się nazywało, jakoś...
Ten...
Nie, z tymi, takie kurczaki tam były, nie.
Mario? Mario Kart? A wiem, który wiem.
Nie wiem, czy znacie.
Też nie pamiętam.
No kurde! Nawalają we mnie. No nie, nie wyprzedzisz mnie owcą, bo mam lepsze przyspieszenie świnką i się wal. Nie lubię cię. No nie.
<laughs> What a fail. No dlaczego wszyscy we mnie nawalają? Wiesz, jak się tego używa, tych różnych umiejętności?
Klikasz Q.
Dobra. Zaraz kogoś pyzgnę normalnie.
Jestem pierwszy. Hey.
A ja daję dupy.
You finished first place. Yeah.
No, bo jesteś pierwszy. Spryciarz z ciebie. No nie, no przywaliłem w psa, serio.
Jesteś siódmy. No dawaj, ciśniesz, bo jeszcze masz 5, 4.
Poprawię swoje wyniki, obiecuję wszystko.
O, jesteś siódmy.
No i co mi to daje?
A.
I tak bym był siódmy. Poprawię się, obiecuję. Dobra, dobra, jedziemy. Tym razem się uda. Obiecuję wam.
3, 2, 1, go.
O, jestem trzeci, nie, czwarty, piąty. Który ja jestem? No nie, no.
Jestem.
Wszyscy mnie wyprzedzają, bo we mnie uderzają, nie się odwalą, buraki jedne.
O, walnąłem w to. Walnąłem w to dziwne coś.
Turki niechrzczone. No wypadłem za mapę.
Jak to?
No zobacz, jestem za barierkami i mnie teraz cofnęło na sam koniec. Nie mogę jechać przez 8 sekund, no to jest chamstwo, ludzie, no. Kto to wymyślił takie cholerstwo? Będę ostatni po prostu na szarym końcu.
A! Te dziwne szczury, czy co to jest? Turbo! Siu.
Ale cisnę, cisnę. Jak to turbo? Skąd turbo? Jakie turbo?
No bo można z tych cośków zdobyć.
O, jakiegoś frajera zwolniło, co owcą jechał.
A, jestem piąty.
No nie, no wpadłem na ścianę. Widzicie, oglądacie youtubera z zerowym skillem.
Łód, walnąłem w płotek i mnie wystrzeliło. Ha! O nie, on to był pierwszy. Whatever.
Uwaga, robię zakręt, pięknie, Tokyo Drift. Może nie będę chociaż dziewiąty, może się uda.
Jest, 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 jest. Jest! Nie wiem, co to jest, ale to użyłem. Jestem czwarty, nie no kurde.
Ja też nie wiem, jakąś zupkę grzybkową, tylko nie wiem, co ona daje.
Mam ostatnie okrążenie. Nie wiem, czemu facet przede mną jest szybszy.
Tak, walnij go.
Uda się, uda się.
O!
Nie, jestem dziewiąty, zlamiłem. Chyba jeszcze zagramy jedno, bo po prostu gram jak ciota. Kurczę, taki fajny beat z tego wychodził. Zaraz zacznę rapować tak jak Multi. Hej ziom, daj mi kanapkę.
<laughs>
Ziom.
Jestem czwarty.
Jestem Rumunem. Nie, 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 nie.
Jesteś szósty.
Wow! Cisnę, cisnę, dajesz speeda tą świnią. Skilla, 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 skilla. Nie no, siódmy pierdzielę. Jakiś wilk mnie wyprzedził. Frajer jeden.
O, widzisz? O, to ja ta owca.
Rodzice mu wilka kupi. Nie lubię go. Jest zły. Wstrętny jest.
Idę do ciebie. Tu jest. Widzisz mnie?
Tak, powiedzmy. Nie, teraz nie przegram tego tak. Nie, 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 ja tego tak nie zostawię. Nie, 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 nie ma tak.
O nie, to ta mapa jest trudna.
Uwielbiam tą mapę, tu wszystkich rozpieprzałem zawsze.
O, za chwilę mnie zacznie bugować. Bo tutaj najgorsze są ta woda i... To jest jakieś zbugowane w ogóle.
O, dobra, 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 nieźle, jestem czwarty, jestem czwarty, piąty, ale ja tu mam skrót.
What a pip.
Więc teraz będę...
Ale tym skrótem wcale nie będziesz szybciej.
Już jestem trzeci. No kurde, jakaś owca mnie wyprzedziła i wilk jakiś frajer.
No, o, to ja byłem. <laughs> Co, jestem siódmy, what a beep.
No frajer. <laughs>
A ty jesteś czwarty. What? Jakim cudem?
No wiesz. Bo jestem zajebisty.
Skill.
No. Ma się tego skyla, ludzie, ma się tego skyla, prawda? Robię zakręty normalnie.
What a beep.
Czuję się jak w Tokio Drifcie.
Dobra, siódmy.
Uwaga, uwaga. O, zaraz będę wyprzedzał tą owcę. Potrzebuję jakiś zakręt.
Jeja. Jestem piąty.
Jakiś zakręt, ludzie, bo ja będę ją na przyspieszenie ją jadę.
Dogonię was.
Na skilla normalnie. Moja świnka jest zbyt fajna. Owce są...
Ty jesteś świnią?
No.
Widzę cię, jestem za tobą.
Chciałbym. No w sumie.
No.
Racja. Cisnę, nie, nie wyprzedzisz mnie, nie ma takiej możliwości, nie banan, nie banan, nie banan.
Ha, ha, ha. O.
Frajer.
Oło.
No coś we mnie, dlaczego we mnie strzelasz, frajerze?
<laughs>
Odwal się. Nie lubię cię. Dajcie mu unsupa.
Nie no, żartuję. Dobra, jestem czwarty, jestem czwarty. Na skillu, na skillu, ludzie.
Ha, wyprzedziłem cię!
No nie!
A, ha, ha.
Jeszcze w drugą!
A, wyprzedziłem cię. O nie, najgorszy odcinek teraz jest.
No, you've gotta be fucking kidding me.
Gdzieś z drzewa. Drzewo, walnę w drzewo. O. Ale jadę dalej.
No nie, ja też. O nie, nie zaliczyło tego, spoko.
Wiem, mi też właśnie.
Ej, to by mogło zaliczyć. Nie lubię się. A teraz już jest finish, czy jeszcze nie?
Nie, to jest ostatnie okrążenie. Jest!
To jeszcze mam szansę, jeszcze mam szansę.
Wyprzedziłem jakiegoś gostka.
Ludzie, jeszcze mam szansę, wierzcie we mnie.
Jestem trzeci.
Ale dostałem speed upa, speed upa, speed upa, speed boosta, normalnie.
Wyprzedzam jakiegoś gostka. What the pip. Muszę go wyprzedzić. Jestem o centymetr za nim.
A zauważyłem, że zmieniłeś skina.
Tak. Nie wiem, tak jakoś. O nie, wolna woda.
No Jezu, a ja w tego, w Silverfisha i do wody. No to sorry, ten odcinek trochę zlamiony.
Jeszcze będzie jedna fajna mapa.
A nie, to chyba, że jeszcze jest jedna mapa. I tak nie będę pierwszy.
A taka beznadziejna trochę, z takim jakimś pociągiem czy czymś.
Znaczy poprzedni odcinek, powiem wam, nawet mi się udał, tylko nie wiem dlaczego, zabrakło mi po prostu miejsca na dysku i ten odcinek się przerwał w takim dość niekomfortowym momencie, więc ten. A i Minecraft Hardcore będzie jutro.
No zabij go.
Dzisiaj to wsadzam, o której? Gdzieś tak będę, no pewnie będzie trochę przed północą wsadzone. Sorry, że w takich godzinach, no ale niestety. Niestety tak bywa.
Ojej, ojej, czekam na ciebie na metę, na mecie.
Nie. <laughs> Wskoczę, wskoczę, gdzieś wskoczę, wskoczę. Nie.
Widzę cię, jestem tu owcą.
Nawet nie dojechałem do mety.
O, to jest ostatnia chyba.
O, to jest moja ulubiona mapa. Ludzie, ludzie, tego nie zlamię, obiecuję wam. No po prostu postaram się, no zrobię co w mojej mocy. Dla was wszystko.
Oła, oła, oła. Coś mnie okropnie bije.
No nie, no. Wszyscy we mnie wjeżdżają, no.
O nie, tutaj są... Teraz są takie jakby pociągi. Te golemy to są takie pociągi.
I wiem, uwielbiam je, bo przez to da się łatwo wygrać. O fuck. No to wykrakałem. Właśnie się wpieprzyłem w taki pociąg.
No właśnie, dlatego nie lubię zwycięstwa.
No nie, no jakaś owca się we mnie wchrzania, no. Nie lubię owiec.
Ciśniesz go, slajmie. Wolność go, ładnie. What the hell? O, Matrix.
Kurde, z hamulcem pomyliłem gaz i taka robota.
Ludzie, no przepraszam was, tak bywa.
O, jestem pierwszy.
Jestem siódmy, to jak ostatnia taka pizda po prostu.
O nie, o nie, o nie, hamulec. Gaz, gaz, gaz. Dobra.
Gaz, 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 ściskam dodech, gaz. Obsadzę to w tym momencie.
A, hamulec, hamulec, hamulec. Jedźcie, głupi golemy. Gaz, gaz, gaz.
O, niech ktoś się wchrzani w golemy, tylko niech to nie będę ja! No nie!
Bo ja z nim
Ta gra jest nie fair.
Ja zawsze przed nimi hamuję. What the pip? Coś we mnie walnęło.
Golem?
Nie, ale na normalnej trasie. O, wreszcie mam jakieś normalne...
O, jest dobrze.
O! <gasps> Puściłem taką owcę psychopatyczną, co wszystkich rozwala. O, jesteś ostatni, wiesz o tym.
Nie przypominaj mi, to nie moja wina. Po prostu ruszam sobie spokojnie na początku i nagle wszyscy zaczynają jakoś tak we mnie nawalać i nagle jestem ostatni. To jest nie fair.
Dobra, ciśniemy, ciśniemy.
Ludzie, no przepraszam, no miałem pocisnąć. Dobra, niech ktoś się wpieprzy na te golemy, błagam.
What the hell? A, dobra, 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 przejechałem przed golemami. Jestem pierwszy.
To żeś mnie pocieszył.
O nie, o nie, o nie. Spokojnie, wygrasz to.
No nie, no znowu nie, ja wychodzę, ja się tak nie bawię. Ktoś mnie zdublował właśnie.
Chyba ja, wiesz? Nie, chyba nie.
Chyba, a nie. O, dobra, nie będę ostatni, nie będę ostatni, nie będę ostatni.
Mam skilla. <gasps> Jesteś piąty!
Nie, no co we mnie tak uderza? No i to jest właśnie, widzicie ludzie, po prostu jacyś hakerzy, tak, to nie moja wina. Jakieś banany to ktoś...
<laughs> Ja je rozstawiłem.
Buraki jedne, buraki, turki niechrzczone po prostu. Cokolwiek to znaczy, ale turki niechrzczone. Jestem piąty, jestem piąty i kij wam na twarz.
Dawaj, ciśniesz, może jeszcze dojedziesz.
No jestem piąty.
O, dojechałeś, a ja byłem pierwszy.
No nic. Cóż, zlamiłem, nie bijcie. Nie unsupujcie.
O.
No nic, to ten. To cóż, gdzie ty jesteś?
Ja tu.
No bo się muszę pożegnać się trzeba.
Tutaj. Tutaj.
Dobra, to chodź tu gdzieś dalej.
No cóż, to mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, chociaż zlamiłem, ale to możecie dać lajka na pocieszenie czy coś. <laughs> I nie troluj mnie, Kacper. Cóż, do następnego odcinku, hej.